Cześć wszystkim! Wyobraźcie sobie kumpla z biura, który nigdy się nie męczy, nigdy nie narzeka i zawsze robi wszystko perfekcyjnie. Brzmi jak marzenie, prawda? No cóż, zgadnijcie co. To już się dzieje, dzięki robotom. Jestem Tytus i dzisiaj zagłębimy się w temat robotów, które wkraczają do naszych biur i fabryk, stając się prawdziwymi kolegami z pracy. Czy maszyny to przyszłość pracy zespołowej? Przekonajmy się. Roboty już zmieniają nasz sposób pracy. Weźmy na przykład Carmen, robota ze Stanów, który pomaga osobom z lekkimi problemami z pamięcią. Przypomina im o rzeczach, podpowiada i motywuje. U nas w Polsce testujemy roboty w edukacji, jak chociażby Rekord, który uczy dzieci programowania przez zabawę. A w przemyśle? Spot od Boston Dynamics przenosi ciężkie paczki w magazynach, pracując ramię w ramię z ludźmi. Zaintrygowani? Jak to możliwe? Sekret tkwi w sztucznej inteligencji i uczeniu maszynowym. Dzięki tym technologiom roboty uczą się tak jak ludzie. Rozpoznają przedmioty i reagują na nasze potrzeby. W Stanach naukowcy z MIT stworzyli robota, który uczy się sortować śmieci na podstawie zdjęć. Coś, co kiedyś wymagało lat programowania, teraz zajmuje kilka dni. W Polsce inżynierowie z AGH pracują nad autonomicznymi robotami rolniczymi, które same identyfikują chwasty. A może mały eksperyment myślowy? Wyobraźcie sobie robota, który uczy się sortować klocki według kolorów. Brzmi prosto, ale to dopiero początek. Najbardziej ekscytujące jest to, jak roboty współpracują z nami. W fabrykach Tesli w USA roboty montują części samochodów, a ludzie nadzorują jakość. U nas w Polsce testuje się roboty medyczne, asystują przy precyzyjnych operacjach w krakowskich szpitalach. A w biurach? Robot Pepper z Japonii, używany też w Stanach, wita klientów i odpowiada na proste pytania, odciążając recepcjonistki. Ale jest pewien haczyk. Czy roboty zabiorą nam pracę? Eksperci twierdzą, że nie, o ile będziemy traktować je jako partnerów, a nie zastępstwo. Co wy o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Chcielibyście mieć robota w pracy? A może już z jakimś pracujecie? Roboty to nie tylko przyszłość. One już tu są, zmieniając nasze biura i fabryki. Od pomocy w edukacji po asystę przy precyzyjnych operacjach, ich możliwości rosną w zawrotnym tempie. Czy staną się naszymi kumplami z pracy? Wszystko na to wskazuje. Jeśli temat Was zainteresował, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych testów i eksperymentów. Do zobaczenia!